Siema, ja jestem Wahahi, a w dzisiejszym odcinku z moim przyjacielem będziemy grać w Fortnite, ale tylko szarymi broniami, więc bez przedłużania zapraszam do oglądania.
My fuck. Operator klatki za długo operował.
I przejechał dziewczynkę małą, rudą. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i komentarza. I komen- komentarz.
I oczywiście tylko szarymi broniami.
Tak, szary, gra, gramy tylko szare.
Zapomnieliśmy w sumie to powiedzieć.
Nie no, le, e, leczy, e, leczenie można na pewno.
Znaczy, e, piętnaście H P, a nie dziesięć.
O kurde. Ach.
Już? Ej, busa rozwalili!
No już właśnie.
Tak szybko.
Dobra, leży.
Aura! Złocona.
Leżysz, mówi.
Jak chcę porobić?
E.
U, karabin! Mm. A na przykład taki granat do niszczenia osłony to możemy.
Leży. Mam...
To mi się nie da, że dobra.
Mam medalion. Widzowie, właśnie idziemy do sejfu. <clears throat> Ulepszyć bronię. <clears throat>
Szare.
Nie!
Bo jesteśmy bambikami.
Akurat teraz! Akurat teraz! Zobacz, co się zrespiło. Patrz.
Ej, bo mam dwa prezenty.
Patrz, co się zrespiło.
A, lol.
Epicka skrzynka. Jest tam legendarna, nie?
Widzowie, otwieramy open. O Jezu! Nie, on może, może go, to zadaje damage.
O nie.
To nie wiem, to można zabić.
No nie można.
A, akurat są dwie te skrzynki.
No tak.
Aha.
Pamiętaj, le leczenia bardzo dużo robisz. Bardzo dużo leczenia.
Teraz tłumik nikt nie słyszał. Biorę to.
Nie!
Biorę to.
Patrz na to.
Czekaj, przyspieszę przeład.
<clears throat> No to widzowie, mm, tam nie wiem.
No nie, jak wcześniej
Zawiesiłem z... Dobra, przepraszam was widzowie.
ostatnio graliśmy.
O, mamy chłopa, mamy typa.
O, co jest? Auto mi dał snajperkę. Co za chłop? Tyły masz.
Wiem, mam... Jak? Dobra, widzowie, niestety w tamtej rundzie nam się nie udało, ale mam, mam nadzieję, że w tej rundzie się uda. Gdzie lecimy?
Nie wiem, zaznacz. Ja wcześniej wybierałem.
Mm, to dawaj tu. Albo nie, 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 tu dawaj.
Jak chcecie więcej challenge'y z Fortnite'a,
Odci- Zostawiajcie łapkę i subika.
to zostawiajcie łapki.
Łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem.
Dawaj, ile łapek w górę mają zostawić, żeby kolejny challenge był?
No pięć, pięć może. No albo dziesięć, jak chcą. Nie wiem. Ile zostawiam, tyle zostawiam, no. Nie naci...
No może.
Nie naciągam.
I potkę dostałem. Bombastic.
Say die.
Cipi, cipi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba.
Daba, daba, magic pony, jubi, dubi, bum, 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 bum. Chipi, chipi.
Bum, bum. Cipi, cipi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba.
Czapa, dubi, dubi, daba, daba, daba. Magic pony, jubi, dubi, bum, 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 bum.
On to wklei na stówę.
Proszę nie. Widzowie, no niestety przegraliśmy, ale teraz nam się uda.
Bo jesteśmy słabiakami.
Nie, nie mów tak. Dawaj tu, tutaj będzie dużo. Pompa moja pompa!
Szarą wziąłem. Już, już, chciałem, już prawie przegrałem challenge, bo, bo zapomniałem o tym challenge'u.
Mój Boże. To nie zapominaj, masz tutaj pompę. Jak chcesz.
E, o, troszeczkę muszę. Klikamy z wyspy.
O, auto jest szare, a tym można kogoś przejechać, no to dobrze.
Przecież auto jest czarne. Czym masz problem?
Ale ma kla-, klas-, y, klasę. Zaznacz sobie je.
Ale auto, ale zobacz, auto jest czarne. To przegraliśmy.
Ale zaznacz sobie je. Ma. Ma.
Gadaj.
Dobra, no. Kurde, wysiąść. No dobra, mogę jednak.
Bez... Przecież auta nie mamy, rącznika. Nie, też to już był.
Nie było. Mam pistolet. A.
Był, bo skrzynka otwarta.
Oj! Nic nie zrobiłem.
Przegraliśmy challenge widzowie. Drugi.
Pici, pi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba, magic pony, ubi.
Z internetu, czyli skina musiałem wyciąć sam tyle.
Chipi, chipi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba, magic pony, ubi, bubi, bum, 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 chipi, chipi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba, magic pony, ubi, bubi, bum, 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 chipi, chipi, czapa, czapa, ubi, dubi, daba, daba, magic pony.
W ogóle nie powinienem tym skinem grać, bo ja mam inne profilowe na YouTubie, ale dobra.
Dobra. Widzowie, jak teraz się nie uda, no to nie wiem, co musimy zrobić. Mm. Gdzie...
Przegrywamy challenge.
Gdzie lecimy?
Nie wiem. Bezpieczne <laughs> miejsce. Tutaj dawaj.
O, no to jest bezpieczne nawet całkiem.
I co to nie jest bezpieczne? Tu, nie, nie, ja wiem, nie.
To jest, to jest bezpieczne.
Nie, ja tu nie lecę. Dawaj gdzieś, nie wiem, tu. La, na las. Las jest bezpieczny, pamiętajcie.
Ja tutaj lecę.
Las jest bezpieczny. Nie lecę z tobą.
Albo jednak nie lecę, bo za dużo yy, ten ludzi le, le.
Do lasu chodź, do lasu. Las jest bezpieczny.
Tak.
Dużo morderstw, ale no, ważne.
Chipi, chipi, czapa, czapa, dubi, dubi, daba, daba. Um, dobra.
Jest, mam broń. Spieprzać. Mamy skillowa go robimy, jeden jest.
Gdzie?
Tutaj w budynku. Pyk.
Ała!
Ze sobą.
O dwóch stron dawaj.
Dwa. Leży, leży!
Leży! Mam! Mam!
Widzowie, porobiliśmy ich kilofem, ale jesteśmy pro playerami.
Wow! Masz wędkę i łów. Au. O! Typy, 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 a pomocy.
Płaszczek stoł. Jestem głupi. <laughs> Nie wiem. Sam sobie rzuciłem tego.
Pomagam.
Dobra. Leży.
Ej, po drugiej, po drugiej, drugiej. Chcę pomóc?
Czekaj, przeładować muszę.
Dostał. dwadzieścia cztery.
Leży. Leżą.
Mój karabin. Nawalają do nas.
Kolejny.
A chowajcie. A! Pod góry jeszcze. Co ja mam tu zrobić, co?
Nie wiem.
Nie wiem, jeden chłop ze snajperką, drugi z karabinem, trzeci z, z przodu.
Dobra, widzowie, musimy się uleczyć trochę. Kurde.
No i masz to samo, bo jeden ma snajperkę, a... Uuu, przeklnąłem. Bo kilka razy. Nieładnie. Edytuj górę. A, to nie twoja. Dobrze.
Ała, nie wiem skąd.
Bo to jest drugi chłop.
Kurde. Nie no, widzowie, dobra, próbujemy ostatnią rundę.
Tetka modla.
Dobra, widzowie, lecimy właśnie na Petera.
O.
Griffina. Peter Griffin.
Rekina? Nie ma już rekina.
Petera, mówię, nie rekina. Widzowie, jeżeli dobijecie tutaj dziesięć, nie, pięć łapek, to kolejny odcinek wlatuje.
Słyszałem pięć łapek.
Mówię wam.
Z czego? Nie powiemy.
E, piszcie w komentarzach, e, z czego chcecie zobaczyć. Jaki challenge, albo coś, nie wiem. Piszcie propozycje po prostu.
Na przykład możecie e, po, napisać komentarz, na, nagrajcie e, odcinek e, z, itemy z botów.
No, na przykład takie coś. O.
Albo coś takiego, wiecie.
Oj, ci, nic nie podniosłem. Nic nie podniosłem. Widzowie, a więc przegraliśmy ten challenge. Um, no, nie udało się nam się wygrać. Może jeszcze kiedyś spróbujemy. Ale na razie no to <clears throat> do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się.